Szukam kobiety na stałe do związku. Od lat 18 do lat 200. Mój nick pseudonim to Broda, Brudka, Jezus, Hussein, Chuck Norris, Osama Bin Laden, Hitler, Jelcyn, Rada Brutala, Paris Hilton i Stalin. Helena Grażyna. To była czerwona, to jest biała. Helena Grażyna. Dwa bułki. Dwa bułki. Bułka. Serki długie, naturalne i ze szynką i serki topione krótkie. Jogurt grecki. Moja zabawka.
Gdzie pan się tego nauczył?
W nocy się nią bawię.
Miyagi wynalazł nowy krok.
Ona nosi pampersy, podpaski.
Walce karate.
To jest moja dziewczyna.
Nauczył mnie tego twój dziadek podczas wojny we Francji.
Ładne oczy ma.
Powiedział ciebie włożę. Miyagi o czymś zapomniał. Ćwicz dalej, prezent urodzinowy.
Mr. Miyagi?
Skąd pan zna mój rozmiar? To nie było łatwe.
Moja dziewczyna Milena. Malwina czy Milena się nazywa, już nie wiem jak dokładnie, mam zapisane w telefonie. Cała mnie wystawiła, nie przyjechała. Oszukała mnie. Przyszedłem do domu na piechotę, tu drzwi zamknięte. U siebie w domu oczywiście, tak? Dobra. Tak byłem zły. Fe. Tutaj też. Drzwi zamknięte. I wiecie co zrobiłem? Patrzcie, skopa i zamek pękł. Tak. Proszę bardzo. Tak, tutaj mamy jedną łazienkę. Dobrze, światło się pali. WC, kibel. Jest. Tu jest łazienka. Wanna. Pralka zwykła. Prysznic.
Kupiłem dzisiaj 5 kurczaków pieczonych. Duże. Jeden kurczak pieczony kosztuje 27 zł. Drogę. Ceny poszły w górę. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Jednego za chwilę zaraz sam zjem.
Kapusta dla niego kupiona, ja nie mam pieniędzy.
No, a je dasz tam później jedzenia.
Ale co ja mam mu dać?
Wody do picia i trawy trochę.
Moje dał wczoraj.
Ale jak się skończy?
No ja nie ten długo trzyma, trzeba więcej bawi.
No, będzie później na mięso, nie?
No.
Później będzie zabity na mięso.
No zamknij, bo misy mogą wejść.
Ale... Dobra.
Ja mogę też być misy.
No. Winogrona.
Jeszcze kupię chyba.
Czereśnie. <laughs>
Kilo.
Kilogram.
Nie tam wie.
Cicho. Nie gadaj. Dwie bułki. Cztery bułki. Sześć bułek. 8 bułek. 10 bułek. Cukier trzcinowy. Duży garnek. Duża łyżka do mieszania. Nalewka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pacek herbat, każda inna. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, pięć, sześć, siedem, 28, 35, 36, 76, 77, 80, 79. Cukierki owocowe i dwa łyżki cukru trzcinowego.
Piwo Walka. Piwo Walka. Piwo Walka. Piwo Walka. Wszystkie pełne butelkowe. Piwo Walka. Piwo Walka. Piwo Karmi. Piwo Karmi. Walka. Walka. Soplica.